Siema! Pytanie, czemu mnie nie było 6 dni? Uczyłem się na sprawdzian z polskiego. No pierwszy, to był pierwszy dzień, przestałem robić wtedy daily, bo no musiałem napisać tam sprawdzian. Nadal nie wiem, jaka ocena, bo tej babie się po prostu nie chce oceniać. Tak jak mi robić odcinków. Dalej po prostu z lenistwa mi się nie chciało i no w sumie tyle. Ale któregoś dnia i po tych kilku dniach zdarzyło się to, że jakiś hejter mnie zhejtował. Już nie zobaczycie tego komentarza, bo po prostu to usunąłem XD. No i pamiętajcie, uczcie się na błędach. Nawet mocno to trochę poczułem, bo miałem przez chwilę takiego co to za gówno? Ale już to nieprawda, Mr. Hater. Nie no, nie wiem, jak on tam miał, ten typ. Ale pamiętajcie, nigdy nie hejtujcie. I o tak mu powiem, pa, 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 o, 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 o. Nie no, ale po prostu nie chcę więcej hejtów, więc jak sprowokowałem cię za tego Xa, to proszę, masz. O, wiem, czekaj. To masz ode mnie zaproszenie, żeby... O Boże, jak brzydko piszę. Żeby nie hejtować, tego już nie napiszę. No. Później dalej mi się nie chciało nic robić, ale wczoraj, później jak, no w sumie wczoraj były urodziny siostry ciotecznej. No. Wtedy nie było mnie w domu. Czekajcie, narysuję tu piękny dom.
Piękny. Mnie nie było w domu, więc XDinok, no sorry, bo coś mi tam pisał. Znaczy nie pisał, tylko w sumie dzwonił. No raczej teraz nie zadzwonię do niego, bo jutro do szkoły, a jest 21:41, więc XD. Jakby co, to jutro też mam sprawdzian. No i też próbowałem odcinek. Jakby co, to jutro też będzie odcinek, właśnie o tym mówię, że próbowałem zrobić odcinek, ale YouTube wymyślił jakieś gówno, które no trzeba, bo ten, ja już wszystko wytłumaczam. Ten odcinek ma ten, co ma? Ten odcinek ma 30 minut. Albo w sumie więcej. Nie, chyba 30. 30 minut ma. I ten odcinek jest, nie można go wrzucić, bo YouTube nie pozwala rzeczy do 30 minut, ale już wytłumaczam, bo pewnie niektórzy youtuberzy, na przykład nie ja, mają rzeczy, które mają nawet godzinę. No to można to zrobić, no ale oczywiście jest jakaś magiczna bramka, która ci tego nie pozwala zrobić. Muszę napisać tutaj swój numer, później kod. Dzisiaj mi się nie chce, więc sorry bardzo. Ale no, tylko tyle mówię. Jutro właśnie będzie ten odcinek, a dzisiaj będzie właśnie ten, który nagrywam teraz. Tak. No i jeszcze chciałem dopowiedzieć, ale zapomniałem, że za ten hejt dostałem 71 wyświetleń, dziękuję. 3 komentarze, dzięki. <gasps> To przez tego typa. To przez tego typa. Ej, nie hejtuj mnie. Bądźmy spoko ziomkami, bo tak. Nie no, nie musimy być spoko ziomkami, ale proszę usuń to. No. No i 3 komentarze. No i to w sumie to tyle, no. Usuń to! No i tyle chciałem powiedzieć. Daj suba i łapkę. Siema!
A i sorry, że nie ustawiłem awataru zwykłego, nieświątecznego, więc no jutro raczej nie będzie, bo robiłem dawno ten filmik Bedy Dedy. Polecamy sobie jutro obejrzeć. I no jak po pojutrze, nie, pojutrze zrobię filmik bez tego, bez eventu świątecznego, bo już po świętach. I trochę chciałem nagrać coś, nagrać streama, no, ale na razie nie wiem.